Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym odcinku Ekspresu Frankowiczów. To już czterdziesty ósmy odcinek, my mamy dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i jesteśmy oczywiście w stałym składzie, czyli Kamil Chwiedosik A rozpoczynamy od skrótu newsów, które przygotowaliśmy dla Was do dzisiejszego programu.
Oraz Zbigniew Urbański.
Pomoc frankowiczom przynosi skutki. Nieprzerwana seria wygranych na zasadzie teorii dwóch kondykcji członków społeczności Życie Bez Kredytu. Jak frankowicze wygrywają z bankami? Najnowsze statystyki. Propozycje ugód P K O B P od czwartego października dostępne w bankowości internetowej. Odwieszenie postępowań dla wszystkich członków społeczności Życie Bez Kredytu. Kolejne pozytywne wyroki dla członków społeczności Życie Bez Kredytu. Okiem byłej frankowiczki. Rozmowa z ekspertem. Książka Droga do życia bez kredytu. Historie prawdziwe jest już dostępna w wersji elektronicznej. Nowy blog Barbary Wysockiej. Odpowiedzi na pytania internautów. A zaczynamy, drodzy Państwo, od bardzo dobrych informacji. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku mamy już sto wygranych spraw, czyli społeczność Życie Bez Kredytu, można powiedzieć, że rządzi. Gratuluję, bo to wszystko, można powiedzieć, Twoi podopieczni, tak bym powiedział.
Dziękuję bardzo, oczywiście zawsze i niezmiennie w imieniu wszystkich ekspertów, członków społeczności Życia Bez Kredytu. I trzeba pamiętać o tym, że te wyroki to jest tak naprawdę jeszcze przesmak tego, co się będzie działo w tym roku, e, dlatego że istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że po przerwie wakacyjnej i w związku z tym, że odwieszamy postępowania zawieszone do czasu uchwały Sądu Najwyższego, e, mamy bardzo dużą nadzieję, z uwagi na wyznaczone już terminy spraw w apelacji, że również ta seria zasili się o kolejne wyroki, tym razem już prawomocne, czyli będą to kolejne wyroki, gdzie członkowie społeczności Życia Bez Kredytu otrzymają zwrot wszystkich pieniędzy z banku przy zasadzie teorii dwóch kondykcji.
Bo to już sześć lat, prawda? Takie doświadczenie. Nie ma chyba nikogo na rynku z takim doświadczeniem i z taką ilością, imponującą ilością wygranych.
Tak jest. Na pewno w specjalistycznym podejściu nie, chociaż wiem, że istnieją kancelarie istniejące dużo dłużej, W znaczeniu może i siedem, może i osiem lat, natomiast no nie są to kancelarie, które się specjalizują. Są to kancelarie ogólnie zajmujące się prowadzeniem spraw, zresztą przed którymi najczęściej przestrzegają wszyscy, no bo są to po prostu hurtownie, które zajmują się wieloma rzeczami naraz.
Kamil, przejdźmy teraz do kolejnego punktu, czyli do statystyk, jak frankowicze wygrywają z bankami. Tutaj masz niesamowitą wiedzę, nie, nie będę zdradzał, zostawię to Tobie, bo jak patrzę, mam wszystko napisane, żeby nie było. Kamil ma to w głowie, no to jest co podziwiać, naprawdę, i cieszymy się, że to wszystko naprawdę idzie w tą stronę, że mamy same sukcesy.
Same sukcesy i co najważniejsze na zasadzie teorii dwóch kondykcji, bo pamiętajmy, że od siódmego maja, czyli od sławetnej już uchwały Sądu Najwyższego, która ma moc zasady prawnej, wszystkie wyroki zakończyły się stwierdzeniem nieważności na zasadzie teorii dwóch kondykcji, czyli zasądzeniem wszystkich kwot i unieważnieniem kredytu. Natomiast druga bardzo również budująca rzecz, że biorąc pod uwagę cały rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, to na sto jeden wyroków sto było wygranych, czyli jest tylko jedno oddalenie powództwa. Zresztą oczywiście w tej sprawie została złożona przez nas apelacja, także pokazuje to, jak ogromną przewagę mamy w sądzie. Wiem, że to nie są statystyki pokrywające się z rynkiem, gdyż na rynku średnio spraw się wygrywa dziewięćdziesiąt procent, no ale też oczywiście wynika to z tego, że nie są niestety wszystkie sprawy prowadzone przez specjalistyczne kancelarie, dlatego też no, ten odsetek przegranych spraw jest niestety większy.
Żeby tak było, pełna, pełna informacja, to dwa razy odfrankowanie, jeden raz mówiłeś oddalenie powództwa, sześć razy unieważnienie zgodnie z teorią salda, no i dziewięćdziesiąt dwa razy unieważnienie zgodnie z teorią dwóch kondykcji.
Tak, to stanowi dziewięćdziesiąt jeden procent unieważnień na zasadzie teorii dwóch kondykcji.
Ponad dziewięćdziesiąt jeden.
Tak, a pozostałe to są oczywiście no, wypadkowe, które miały miejsce jeszcze przed siódmego maja. I tu trzeba pamiętać o tym, że póki co, mam nadzieję, że tak już zostanie, to mamy pełną linię orzeczniczą zarówno z bank, tutaj z Sądu Okręgowego w Warszawie, Sądu Okręgowego dla Warszawy Pragiej, jak i też innych sądów, w tym Warszaw-, warszawskich rejonowych. Wszystkie sprawy kończą się właśnie unieważnieniem umowy i to najbardziej nas cieszy.
Kolejny temat również bardzo ważny dla wszystkich frankowiczów, zwłaszcza dla tych, których postępowania zostały zawieszone, ale społeczność Życie Bez Kredytu walczy o to i to z dużymi sukcesami, żeby te sprawy zostały poodwieszane, ale szczegóły oczywiście zna Kamil.
No w tej chwili to, co najbardziej cieszy, to jest fakt tego, że wszystkie wnioski, które zostały złożone we wrześniu i które już zostały rozpatrzone, zostały rozpatrzone pozytywnie. Czekamy jeszcze na kilkadziesiąt ro-, terminów, które mają się pojawić w najbliższych dniach, gdzie sąd również zajmie się odwieszeniem tych postępowań i ja gorąco wierzę, że ta seria dalej będzie podtrzymywana, to znaczy, że sędziowie faktycznie będą odwieszali zgodnie z naszym wnioskiem te postępowania.
No, póki co sądy apelacyjne ani razu nie odmówiły, prawda, tego. Mm, o...
Tak, póki co ani razu nie odmówiły, czyli jeżeli było rozpatrzenie naszego wniosku, to ten wrześniowy wniosek zawsze był pozytywnie rozpatrzony. Nieco inaczej było oczywiście przed wakacjami jeszcze, kiedy no, większość osób, większość sędziów i Komentatorów liczyła, że być może na początku września będzie ta uchwała Sądu Najwyższego, ale skoro jej nie było, to właśnie nad, od tego momentu zaczęliśmy składać wnioski z mocnym wsparciem argumentacji dotyczącej również praw wynikających z konstytucji, przewlekłości postępowania, et cetera.
Tymczasem bank P K O B P tak jak mówił, tak zrobił. Od czwartego października tego roku jest możliwość zawierania z nimi ugód w bankowości elektronicznej. Kamil, czytałeś, sprawdzałeś, jak to wygląda, czy, czy nie miałeś dostępu do tej treści?
Nie no, wszystko mamy już przez ten tydzień, przejrzeliśmy wszystkie opcje i warianty, które proponuje bank. Oczywiście to jest tylko medialna nagonka, tak bym to nazwał. Tutaj chciałbym możliwie mocniejszych słów użyć, ale nie przeszło mi to przez usta niestety. Absolutnie nie różni się to niczym od tego, co otrzymujemy w ramach już dziesiątek postępowań sądowych, ani tego, o czym zresztą wielokrotnie mówił bank. To znaczy bank oferuje po prostu inny sposób, tak jak powiedziałeś tutaj słusznie, bank chce po prostu przez tak zwane klikanie załatwić sprawę, żeby było to prostsze, a wobec tego liczy, że więcej osób da się nabrać. Nabrać, dlatego że są to po prostu niekorzystne ugody, ugody, które zmieniają kredyt ten, który dzisiaj jest w państwa udziale, czyli kredyt złotówkowy waloryzowany do franka na kredyt złotówkowy, złotówkowy na WIBORze, co niesie ze sobą ogromne ryzyka, przede wszystkim tego, że będzie w przyszłości dużo większa rata i tak naprawdę nie daje żadnych możliwości później dochodzenia swoich roszczeń. Także tutaj absolutnie nie jest to korzystne rozstrzygnięcie i jako takie należy je odrzucić. I trzeba pamiętać jeszcze jedną bardzo ważną rzecz, że bank na swoim walnym zgromadzeniu akcjonariuszy przyjął uchwałę, że może tylko i wyłącznie w taki sposób proponować ugód, więc nie liczcie Państwo, że znajdą tam Państwo jakieś wybitnie korzystne czy inne warunki, dlatego że bank po prostu cały czas w, różny, w różnej formie oczywiście, ale cały czas oferuje tylko jedną niekorzystną propozycję ugodową dla wszystkich frankowiczów.
Praktycznie w każdym odcinku mówimy Państwu, że nie warto zawierać ugody, bo mamy takie statystyki, jeżeli chodzi o ugody i liczbę prowadzonych spraw przed sądami, że to po prostu się bardziej opłaca i to się Państwu należy, po prostu się należy. No to pozostajemy w tym klimacie wygranych spraw, bo mamy oto kolejne, czyli B G Z, Millennium, Polbank, oczywiście szczegóły zna Kamil.
I G Money Bank oczywiście. Tak, no wiemy, że po wakacjach mamy coraz więcej wyroków, dlatego że po prostu wokandy zostały ustawione i dlatego mamy zarówno dużo wyroków na posiedzeniach jawnych, zdalnych, ale jawnych, albo też posiedzeniach niejawnych. Rośnie to w sposób lawinowy względem tego, ile pozwów było złożonych dwa, trzy lata temu, kiedy teraz te wyroki zapadają. Oczywiście jest to bardzo korzystne, dlatego że widzimy chociażby w porównaniu do tych ugód, jak słusznie zauważyłeś, że no to jest różnica rzędu siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent na korzyść frankowiczów i nie ma sensu zastanawiać się nad ugodami, które są po prostu niekorzystne, a do tego jeszcze wprowadzają nowe ryzyko, ryzyko WIBOR-u, które dzisiaj jest bardzo niski. Biorąc pod uwagę natomiast wyroki, oczywiście umowa jest nieważna, wobec tego nie ma żadnych przyszłości płatności już.
A ja mam przyjemność zaprosić Państwa teraz do obejrzenia fragmentu programu Kasi Urbańskiej, czyli Okiem byłej frankowiczki, która rozmawiała ze swoim gościem, wybitnym ekspertem.
Czy ten stres możemy jakoś przekuć w oręż do walki z bankiem, taką mobilizację, żeby na przykład pozwać bank? Co zrobić, żeby ten stres stał się, stał się też taki mobilizujący, bo czasami stres jest dobry.
Znaczy, optymistyczne jest to, że nawet jak ten stres jest bardzo silny, nawet jak już czujemy, że gdzieś jest nam trudno się skoncentrować, konstruktywnie działać, czujemy wręcz takie przerażenie, to nawet na tym etapie stres można wykorzystać, bo stres jest energią, znaczy za tym idzie energia. Tutaj bym się nie bała złości, bo jak się zaczynamy złościć, to mamy taką niezgodę na to, co się dzieje. Z tej złości możemy mieć siłę do tego, żeby podjąć działanie, bo stres sprawia, że my słabniemy. Pod warunkiem, że w pewnym momencie się zezłościmy i mamy taki imperatyw, coś z tym muszę zrobić. Najrozsądniejszym działaniem w momencie, kiedy nam jest, jest ciężko dostrzec rozwiązanie, jest yy, skorzystanie z pomocy i wsparcia tego, co w psychologii nazywamy zasobami zewnętrznymi. Czyli mamy tutaj specjalistów, mamy tutaj osoby, które yy, nam, mówiąc potocznie, pomogą, na tym się znają. One nie są emocjonalnie w tę sytuację zaangażowane, mogą nas lubić, szanować, <laughs> ale nie są zaangażowane emocjonalnie. Więc myślą spokojnie, myślą strategicznie, myślą logicznie i mają tę wiedzę, której my mamy prawo nie mieć. Bo to nie jest nasza wina, że nie jesteśmy biegli w prawie, nie jesteśmy biegli z prawa i ekonomii. I jeżeli się zwracamy o pomoc do specjalisty, ale też komunikujemy się z ludźmi w podobnej sytuacji, to yy, mamy taki sygnał. Po pierwsze, nie ty pierwszy, nie ty ostatni, chociaż może ostatni, ale nie ty pierwszy. Yy, są ludzie, którzy przeszli tę drogę, idą tą drogą, można. I są instytucje, są osoby, które cię w tym wesprą. I szczególnie na takim etapie stawiania czoła tej codzienności, która naprawdę mamy poczucie, że jak walcem po nas przejechała, takie poczucie, że jest ktoś, kto mówi, daj dokumenty, które masz, powiedz to, co wiesz, ja ci to wytłumaczę i powiem to tak, że zrozumiesz, w jakiej jesteś sytuacji, w dodatku pokażę ci, że można i co można z tym zrobić. No to jest taki moment przełomowy. To jest tak, że po takiej rozmowie ludzie wychodzą tak zbudowani i to jest w ogóle piękne doświadczenie, widzieć kogoś, kto mówi, ja myślałem, ja myślałam, że z tym się nic nie da zrobić. Ja myślałem, że wszystko stracimy, a słyszę, że się da, że można. I wtedy <laughs> zaczynamy znowu myśleć przejrzyściej, logiczniej, jesteśmy spokojniejsi, a przede wszystkim jesteśmy zmotywowani do konstruktywnego działania. Natomiast ta, ta pomoc, to wsparcie, te zasoby zewnętrzne Dla większości osób są, są konieczne.
Książka Droga do życia bez kredytu, historie prawdziwe, autorstwa obecnego tu Kamila Chwiedosika, doczekała się wersji elektronicznej. Kamil, powiedz mi, czy to jest e-book, czy co, co to właściwie jest? Powiedz.
Tak, w tej chwili jest dostępny już e-book, chociaż można powiedzieć, że w nie, nie najbliższej przyszłości, w ciągu kilku tygodni, będzie również audiobook. Także jak widać, no, rozszerza się te spektrum jakby nośników, gdzie można przeczytać moją książkę. To mnie bardzo cieszy, dlatego że po prostu pokazuje, że faktycznie i dystrybutor jest zainteresowany tym z uwagi na bardzo duże zainteresowanie, bo frankowicze po prostu potrzebują takiej pozycji. I bardzo miło mi słyszeć, że faktycznie ta sprzedaż cały czas rośnie. Po prostu bazuje to na tym, że ludzie chcą dochodzić swoich roszczeń i w moim przekonaniu robią to słusznie. Nie ma na co czekać. Tak jak dzisiaj rozmawialiśmy, postępowania sądowe są odwieszane. Propozycje ugód z banków, czy P K O, czy Millennium, czy Santander są absolutnie nieakceptowalne, dlatego trzeba po prostu dowiedzieć się, co zrobić, żeby skutecznie dochodzić swoich roszczeń przed sądem.
Drodzy Państwo, na stronie społeczności Życie Bez Kredytu pojawiła się nowa pozycja. Jest to blog prowadzony przez Barbarę Wysocką, do lektury którego bardzo serdecznie Was zapraszamy. Tym razem jest to podsumowanie ostatniego miesiąca, czyli września. No cóż, drodzy Państwo, zbliżamy się do końca naszego dzisiejszego odcinka, czyli rozpoczynamy serię odpowiedzi na pytania internautów. Pani Ania napisała do nas w takiej sprawie, z takim pytaniem w zasadzie. Ile mają Państwo wygranych spraw przeciwko bankom?
No, tak jak dzisiaj rozmawialiśmy, w, tylko w tym roku jest to ponad sto spraw. W poprzednich latach oczywiście ten wynik był mniejszy. No, nie chcę teraz strzelać, ale jest to na pewno mocno ponad dwieście wyroków, przy czym czekamy na wiele wyroków, które zapadną w tym roku. Być może dobijemy do kolejnej okrągłej sumki, może trzysta, może na początku roku czterysta. No to zależy wszystko od tego, jak sąd będzie szybko procedował te sprawy.
Pytanie od pana Patryka. Jak wygląda sytuacja frankowicza w momencie przegranego powództwa?
Jeżeli chodzi o oddalenie powództwa, oczywiście to też zależy od tego, jakie były roszczenia w ramach tego postępowania. Niestety spotykam się wciąż z pozwami, które dotyczą tylko i wyłącznie roszczenia o odfrankowanie. No trudno sobie wyobrazić, żeby sąd odfrankował umowę w sytuacji, w której ona jest nieważna. Wobec tego brak roszczenia, ustalenia nieważności umowy powoduje, że całkowicie powództwo jest oddalone. Wtedy też można ponownie złożyć pozew, oczywiście już tutaj dotyczący unieważnienia umowy i zapłaty z tego tytułu. O ile oczywiście nie było to przedmiotem rozpozna- rozpoznania przez sąd, dlatego trzeba pamiętać, że mamy powagę rzeczy osądzonej, no i w zasadzie generalnie raz można tylko pozwać um, swój bank. Dlatego bardzo ważne jest, żeby skorzystać z usług kancelarii specjalistycznej, która w pełni ma świadomość tego, co się dzieje i kontroluje ten proces, co najważniejsze. Tak jak powiedziałem, no nie wyobrażam sobie, Żeby w tej chwili ktokolwiek zdrowo, rozsądkowo myślący wytoczył powództwo tylko i wyłącznie od frankowania. Jest to zupełnie bez sensu i mówiąc otwarcie, jest to strata pieniędzy i też czasu, nerwów. Także proszę sobie sprawdzić również swoje powództwa, jak one wyglądają, zapytać się prawnika, dlaczego jest takie, a nie inne roszczenie i zadbać o to, żeby było koniecznie roszczenie o ustalenie nieważności umowy.
Napisał do nas pan Mateusz, sprawa dotyczy Fortis Banku, a pytanie brzmi, czy można już bez obaw o przegraną pozwać ten bank? Chodzi o umowę z grudnia dwa tysiące piątego roku.
Czy bez obaw, to nie wiem, bo każdy ma swój sposób na powiedzmy rozpatrywanie pewnego rodzaju zdarzeń w życiu. Ktoś ma większą, ktoś ma mniejszą awersję do ryzyka. Trzeba pamiętać, że oczywiście my mamy wygrane wszystkie sprawy poza jedną, gdzie oczywiście też złożyliśmy apelację, natomiast pozostałe wszystkie są wygrane. Jest to bardzo dużo. Pamiętajmy, że specjalizujemy się też w tym banku. Jako jedna z pierwszych kancelarii w ogóle mieliśmy prawomocny wyrok w sprawie Fortisu, także absolutnie można, jak najbardziej. Miejmy również nadzieję, że dzięki temu, że będzie Pan mógł korzystać z profesjonalnej kancelarii, to w tych obaw po prostu Pan mieć nie będzie.
I będzie pan spał spokojnie.
Dokładnie.
Drodzy Państwo, to już naprawdę koniec. Tyle przygotowaliśmy na dzisiaj. Bardzo Ci dziękuję, Kamil, za dzisiejszy odcinek. Dziękujemy Państwu za oglądanie i zachęcamy oczywiście do subskrypcji, do klikania w dzwoneczek, bo tutaj poruszamy sprawy bardzo ważne dla wszystkich frankowiczów.
Dziękuję, do widzenia.